Cześć. Dzisiaj chciałem nagrać dla Was krótki materiał o supie, czyli desce tej pompowanej, takiej, której można na stojąco pływać. Kupiłem ją w tym roku, gdzieś w maju, żeby wykorzystać na wakacje. No i taka smutna przypadłość, że niestety na niej długo nie popływaliśmy, znaczy długo, niedługo. Dwutygodniowe wakacje w Chorwacji i tak naprawdę no, pływaliśmy na niej codziennie podczas tych wakacji. No ale jest to dopiero pierwszy sezon, trochę się nie spodziewałem, że może być coś nie tak. Natomiast już Wam mówię, o co chodzi. Po prostu na tym łączeniu, to jest to od spodu, od strony wody, na tym łączeniu ona w kilku miejscach po prostu się rozeszła. Nie pękła, tylko po prostu klej jak gdyby na łączeniu puścił. To Wam wrzucę na przebitkach, na zdjęciach, jak to wyglądało. No i trochę mnie to zasmuciło, ponieważ tak chyba 8 czy 9 dni zdążyliśmy popływać. Natomiast któregoś dnia przyszliśmy pod dom, pod apartament i okazało się, że no jest po prostu flak. Na początku myśleliśmy, że gdzieś po prostu fizycznie ją przecięliśmy o jakiś kamień czy o coś. Po oględzinach okazało się, że puścił właśnie ten zgrzew, nie zgrzew, no to jest klejone, to nie jest jakoś zgrzane na gorąco, tak jak plandeki samochodowe, tylko to jest oryginalnie też klejone. I chciałem Wam pokazać, jak można spróbować to naprawić. Ja tą deskę zareklamowałem, przysłali mi nową, natomiast tej starej, zepsutej nie zabierali. No to stwierdziłem, że spróbuję ją naprawić. No i wygląda, że ta operacja naprawienia tego się powiodła. No jeśli chodzi tutaj widać dobrze, że tutaj gdzie było oryginalne klejenie, widać właśnie resztki tego kleju po obwodzie do tego wzmocnienia do miecza. Także na pewno nie było to zgrzewane, tylko właśnie było to klejone. I zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Oczywiście pierwsze, co sobie pomyślałem, to że to nie jest wielki problem, ponieważ przecież dają te boje, w których są zestawy. Już Wam to przedstawię, co tutaj w środku jest. Tutaj jest klucz do odkręcania zaworu. Taki kluczyk. Jest też dodana instrukcja oraz są nawet łatki, które to łatki możemy użyć w razie właśnie jakiegoś przecięcia. I dodają też do tych łatek, dodają też, tu mam już dwa takie zestawy, ponieważ do tej drugiej też było dane. Jest instrukcja obsługi po angielsku, jak to można załatać. Jest też dodany klej. No to sobie pomyślałem, że jeśli jest dodany klej, no to żaden problem to naprawić. Natomiast klej okazał się po prostu zaschnięty i w jednym i w drugim przypadku, mimo że był oryginalnie zatkany tą metalową końcówką, nieprzebity, to po odkręceniu w środku po prostu był tylko taki gumowy, gumowy glut. Natomiast nie dało się tego kleju w żaden sposób użyć, wykorzystać. No i teraz opowiem Wam, jaki klej stosowałem i co polecam, a co nie bardzo się sprawdziło.
Kupiłem klej, który jest do stosowania do montażu, do łączenia PCV. Taki marketowy, jakiś Technicola. I powiem Wam, że niestety te kleje są dobre do różnych rzeczy, ale do tego się nie sprawdziły. Z tego powodu, że po prostu on trzymał, natomiast po napompowaniu powoli, powoli się jak gdyby rozjeżdżała ta warstwa klejenia, aż w końcu to puściło. Do czyszczenia tego połączenia należy używać według zaleceń acetonu technicznego. Nie jakiejś benzyny ekstrakcyjnej, podobno jest to dość ważne. I w końcu drugim klejem, który kupiłem już w sklepie specjalistycznym z akcesoriami do pontonów, jakichś takich dość poważnych sprzętów, to jest ten klej poliuretanowy firmy Anmur. On jest w takim chyba opakowaniu zastępczym, bo on jest normalnie sprzedawany w dość dużych puszkach, ale oni to też sprzedają, przelewają do takich mniejszych. Ja tutaj kupiłem 100 ml. I do tego jest utwardzacz, 1 do 20 się to stosuje. Ten utwardzacz jest w formie takich kropelek dość rzadkich, że łatwo jest to dość dozować, nie wiem z jaką tam dokładnością. Ja do tego używałem akurat strzykawki i na miarce sobie patrzyłem. Natomiast drugim klejem, który do tego kupiłem i wygląda ok, jest taki klej. To jest płynne PVC tej firmy. No w takim bliższy, on jest, już Wam pokażę. I z tego, co oni się chwalą, to jest to do użytku na zasadzie płynnej łatki, czyli nawet nie trzeba mieć łatki z gumy, tylko po prostu tym się nalewa taką warstwę. To ma zastygać 48 godzin według instrukcji do pełnego zastygnięcia. Tu jest 24 godziny napisane, ale gdzieś tam na takiej dodatkowej kartce napisane było, że najlepiej 48. Tutaj jest napisane właśnie, jak to stosować, czyli odtłuścić powierzchnię, wstrząsnąć opakowanie, nałożyć warstwę całkowicie pokrywającą uszkodzenia, nie rozmazywać po nałożeniu, czyli zostawić taką grubszą warstwę. Jeśli naprawiony przedmiot ma przecięcie dłuższe niż 30 mm, czyli 3 cm, użyj flow siatka wzmacniająca. Czyli można by użyć tej łatki, którą nam dodali w tym zestawie. W zestawie do samego supa, do deski. Chwilę o tym, jak ja to zrobiłem. To łączenie, które było pęknięte, rozerwane, dobrze oczyściłem acetonem. Jak gdyby w tą szparę tutaj ładnie to szmatką wszystko wyczyściłem i naniosłem tak według instrukcji warstwę tego z utwardzaczem. Potem się czeka, pędzelkiem to nanosiłem, potem się czeka 15-20 minut do takiego już jak gdyby doschnięcia. Potem się nakłada kolejną warstwę i kolejnym etapem jest to, żeby to nagrzać suszarką albo opalarką. Ja to wolę zawsze suszarką, bo opalarką można to przepalić, natomiast suszarką do 50 stopni. I plusem tego kleju, względem tego kleju bez utwardzacza jest to, że on faktycznie od razu łapie, czyli jak docisnąłem jedną powierzchnię do drugiej, to tak już zostało. Oczywiście na spuszczonym powietrzu, nie na napełnionym.
To tak już pozostało, natomiast przy tym bez utwardzacza był taki problem, że ja sobie to wszystko ładnie ustawiłem, dokleiłem, ale robiąc kilka łatek naraz, okazywało się, że ta pierwsza już jak gdyby nie trzyma i odchodzi. No nie jesteśmy w stanie tego jak gdyby poprzyciskać, ja to przyciskałem takimi ciężarkami, ale wyszło to summa summarum ładnie, ale stygnięcie tego kleju było na tyle długie, że nie byłem w stanie jednocześnie skleić tych dwóch czy trzech dziur, które pokażę też na zdjęciu. Dwuskładnikowym skleiłem te miejsca, które były całkiem pęknięte, to było na długości 10 cm nawet, rozszczelnione na tym zgrzewie, szwie, czy jakby to nazwać. Natomiast na końcu, to co widać tutaj błyszczącą warstwę, to właśnie zrobiłem jeszcze dodatkowo takie wzmocnienie po całości, po całym obwodzie z tego płynnego PCV. Ponieważ miałem już kupione te dwa kleje, użyłem tak naprawdę do wytrzymałościowego klejenia tego, natomiast do uzupełnienia użyłem tego, nie wiem czy potrzebnie, ale nie chciałem, żeby były takie jak gdyby zadry, które by pod paznokciem były wyczuwalne, żeby to znowu miało tendencję do jakiegoś odklejenia się. No i powiem Wam, że napompowałem go do pełna, trochę poskakaliśmy na nim, no i wygląda, że trzyma fajnie, nie ma tendencji do jakiegoś odklejania. Natomiast jeśli chodzi o samą deskę, nie jest tak, że ona cała była źle sklejona wadliwie. Źle sklejona była tamta część, czyli tak, są cztery klejenia, gdzie cztery, dwa klejenia takie wzdłużne, tam jest wierzch deski, cała po obwodzie była dobrze sklejona, ta część była dobrze sklejona, natomiast tamta, czyli jak gdyby 1/4 wszystkich klejeń była wadliwie. I to była wadliwie do tego stopnia, że faktycznie kawałek po kawałku paznokciem się to podważało i miało tendencję do odchodzenia. Po tym jak skleiłem tamte dziury, to też cały jak gdyby po obwodzie wypełniłem tym płynnym PCV. No i wygląda to całkiem schludnie, bo ono jest przezroczyste, także nawet tu gdzie są kolorowe części, to wygląda to ładnie. Nie ma żadnej różnicy między tym klejeniem fabrycznym a tym, które ja zrobiłem. Mówię, na początku odtłuściłem acetonem technicznym, potem jedna warstwa tego dwuskładnikowego, odczekanie 15 minut, potem kolejna warstwa 15 minut, podgrzanie. Nie grzałem bezpośrednio w ten klej, tylko bardziej w ten materiał gumowy. Podgrzałem, docisnąłem i w zasadzie tak jak to docisnąłem, tak to zostało. Napompowałem ją dopiero na wszelki wypadek po 48 godzinach i wtedy po napompowaniu naniosłem dopiero ten dodatkowy uszczelniacz po obwodzie. No i jak na razie mówię, sprawdza się to fajnie. Będę testował dopiero jak będzie cieplej, gdzieś na wiosnę. A tutaj mam jeszcze akcesoryjne takie siodełko, a bardzo fajnie się sprawdziło. W ogóle jeśli chodzi o zakup deski, to naprawdę bardzo udany. To jest takie siodełko, które można używać do takiej pozycji wioślarza. Powiem Wam, że jeśli się chce gdzieś dalej popłynąć, nie tak przy brzegu, przy plaży, to bardzo wygodne, bo dużo szybciej się wiosłuje wtedy na dwa wiosła.
I pływałem nawet tak gdzieś 3-4 km do takiej małej wysepki, bez jakiegoś zmęczenia, także naprawdę fajnie polecam. I ogólnie cała rodzina korzystała, bo żona pływała z dwójką dzieci, dzieci w kamizelkach, z żoną sobie pływały na tym, żona i na stojąco, i na kolanach, tam jak sobie wymyśliła, i też na siedząco właśnie jak dłuższe jakieś trasy. Natomiast mi najbardziej podpasowało to na siedząco, próbowałem na stojąco też, ale to tak mówię bliżej, bliżej plaży, bo z moją masą ciężko mi było się wstyrmać z powrotem na tą deskę, jak spadłem. Ale generalnie wykorzystana na 100%, zakup fajny, udany, bo nie potrzebowaliśmy wynajmować, to po pierwsze, a po drugie, jeśli nawet byliśmy na jakichś dzikich plażach, gdzie nie było wypożyczalni, to też mieliśmy swoją. Jeśli chodzi o reklamację, to też firma wykazała się szybką reakcją. Po tygodniu przysłali nam na swój koszt nową deskę, taką samą. A tej akurat nie chcieli, żeby oddawać, stąd moja próba naprawienia tego, nic nie ryzykowałem, to stwierdziłem, że spróbuję ją naprawić. Dzięki za oglądanie, polecam te kleje, bo sprawdziły się. Nie wklejam sklepu, bo to po prostu musicie sobie poszukać. Nie chcę reklamować też bezpośrednio sklepu, tylko po prostu te kleje, które się sprawdziły. Ponieważ inny, który był dedykowany do PCV, nie dał rady i mówię, po napompowaniu się to powoli, powoli na tych szwach rozchodziło, aż w końcu puściło całkiem.
Tutaj jeszcze taka krótka dogryweczka, bo miałem kawałek tego kleju właśnie zastygniętego na jakiejś blaszce i on pozostaje po utwardzeniu też elastyczny, jak guma, czyli jest duża szansa, że nawet przy składaniu tego supa nie będzie problemu z tym, że to będzie po prostu na tych łączeniach pękało. On się ładnie rozciąga, jest też przezroczysty, to jest ten klej dwuskładnikowy. Także jest duża szansa, że to się powiedzie.
Z tego, co jeszcze czytałem, to nagminną jak gdyby rzeczą jest klejenie takich, no niekoniecznie supów, bo to dość nowy temat, ale tych dużych pontonów, takich nawet ratunkowych, ponieważ one kosztują nawet 10-20 tysięcy złotych za takie z silnikami motorowymi. No i tam nie ma tak, że po prostu po jakimś przetarciu się to wyrzuca i olewa sprawę, tylko zawsze próbują to naprawiać i to skutecznie od wielu lat, także jak gdyby metoda powinna być dobrze przetestowana. Podobno najważniejsze jest to, żeby to porządnie odtłuścić. Nie matować papierem ściernym, ale żeby to odtłuścić właśnie acetonem technicznym. Taka ostatnia dogrywka. Powiem Wam, że jak zobaczyliśmy, jak to właśnie pękło na jakiej dużej powierzchni, tak samo od siebie po prostu zostawiliśmy to pod domem i było już potem pęknięte, to powiem Wam, że nasza taka refleksja z żoną, że jednak no, powinno się pływać w kamizelkach, szczególnie jak się płynie gdzieś dalej, bo tam rozumiem, że przy plaży to zawsze każdy czy lepiej, czy gorzej potrafi pływać, to sobie dopłynie. Natomiast no, tak jak ja pływałem gdzieś tam, mówię, 3 km od brzegu, no powiem Wam, że z takim tonącym supem w panice, bo to schodziło dość szybko, to myślę, że ciężko by było, no nie mówię o tym, że nawet tą gumę by się dało doholować do brzegu, ale powiem Wam, że ciężko było się utrzymać i ciężko by chyba było wrócić do brzegu, także tak trzeba trochę uważać, mimo że to wygląda mega solidnie, no teraz trochę zachowawczo do tego podchodzę, bo widziałem, co się stało i nie była to jakaś nasza wina, tylko po prostu wada materiału, sprzętu.